Nazywam się Antoni Śniadek. Witam na konferencji prasowej dotyczącej Centrum Integracji Cudzoziemców w naszym mieście. Szanowni Państwo, jesteśmy zaniepokojeni działaniami dotyczącymi powstania Centrum Integracji Cudzoziemców w Ostrołęce. Skandaliczne jest, że tak ważna decyzja została podjęta bez wcześniejszych konsultacji społecznych, a petycje dotyczące y, sprzeciwu mieszkańców zostały odrzucone. Na ręce prezydenta miasta Ostrołęki, Pawła Niewiadomskiego, razem z innymi działaczami Konfederacji dwukrotnie złożyliśmy petycję mającą na celu zapobieżenie powstania takiego ośrodka w Ostrołęce. Niestety, prezydent wraz z, z Radą Miasta, której przewodniczy pan Wojciech Zarzycki, z błahych dla nas powodów zdecydowali się nie rozpatrzyć tej petycji. Pokazuje to, że organy samorządowe nie liczą się z opinią społeczności. W ramach planu powstania czterdziestu dziewięciu takich miejsc w Polsce za nasze pieniądze migrantom będą zapewniane między innymi pomoc prawna, w tym ta dotycząca legalizacji pobytu, kursy językowe, psychologowie, opieka zdrowotna, a nawet kursy doszkalające i na prawo jazdy. W samym województwie mazowieckim ma to kosztować aż sto pięć milionów złotych. Pytam, czy to rzeczywiście jest uzasadnione? Czy naprawdę nie ma pilniejszych potrzeb, na które te pieniądze powinny zostać przeznaczone? Wydaje się, że sto pięć milionów mogłoby zostać przeznaczone na inwestycje, które przynosiłyby bezpośrednie korzyści dla lokalnych społeczności. Można by było sfinansować poprawę infrastruktury miasta, rozwój lokalnej edukacji czy wsparcie programów, co przyczyni się do poprawy jakości życia mieszkańców powiatu. Choć centrum nie zostało jeszcze otwarte, otwarte, już teraz musimy z pełną odpowiedzialnością zwrócić uwagę na szereg niepokojących aspektów tego projektu. Tworzenie takich centrów może prowadzić do długoterminowych konsekwencji społecznych, które w tej chwili są trudne do przewidzenia. Między innymi do powstania napięć społecznych, a miasto będzie miejscem, w którym integracja różnych grup społecznych stanie się wyzwaniem. Mieszkańcy Ostrołęki obawiają się, że takie centrum stanie się zachętą dla dużej liczby cudzoziemców do osiedlania się w naszym mieście i że podzieli ona losy Zachodu, gdzie widoczne są negatywne skutki tego typu działań już w tym momencie. Nie możemy pozwolić, by w wyniku nieprzemyślanych działań cierpiała lokalna społeczność. Dziękuję. Proszę o zabranie głosu posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Krzysztofa Mulawę.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, polityka migracyjna, integracja, asymilacja, to wszystko nie udało się Europie Zachodniej. W związku z czym to ta immanentna cecha Paktu o migracji i azylu, czyli Centra Integracji Cudzoziemców, które są projektowane, wymyślone i dedykowane przez Zachód dla Polski, nie powinny nigdy powstać. Nie powinny te centra powstać nie tylko w, oczywiście w Ostrołęce, w Siedlcach, ale w żadnym innym polskim mieście. Nie stać nas na to, żebyśmy, szanowni Państwo, za nasze pieniądze, które na początku y, przekazujemy jako składkę do Unii Europejskiej, żeby do nas wracały w postaci fundowania, w postaci sprzedawania znaków i, i tworzenia warunków cieplarnianych dla imigrantów. Do tego, żebyśmy fundowali im, migrantom, masom migrantów pomoc psychologiczną, psychiatryczną, podczas gdy Polaków na to pomoc nie stać, nie mamy jej zapewnionej. Nie stać nas na to również, żebyśmy fundowali kurs języka, języka polskiego czy języka innego obcego. Również, również mówi się nawet o takich elementach jak wycieczki. Szanowni Państwo, tak. My jako Europa musimy zdać egzamin i tym egzaminem nie jest powstanie Centrów Integracji Europejskiej, ale, ale zapewnienie krajom, wszystkim krajom, które graniczą, które, ma, które stanowią y, granicę zewnętrzną Unii Europejskiej, trzeba przeznaczać te środki, szanowni Państwo, tak, miliony, być może nawet miliardy złotych na to, żeby nielegalni imigranci nie dostawali się do Europy. A później, jak już się dostaną, my nie mamy prawa w Polsce przyjmować niemieckich imigrantów, holenderskich imigrantów, czy jako, jakiegokolwiek imigranta, który, który trafił poprzez nieszczelną granicę, czy to południową, czy to zachodnią do Polski. My, y, warto, żebyśmy my jako Polacy po raz pierwszy od wielu, wielu lat nauczyli się y, na błędach Zachodu. Tak, my nie mamy prawa popełniać błędów Zachodu y, i obudzić się w Polsce za dwadzieścia lat, za dwadzieścia lat w Polsce, która będzie, będzie podobna do krajów Europy Zachodniej, do przedmieść miast, dużych miast europejskich. My nie chcemy, żeby ta masowa przestępczość trafiła do Polski. Ja przypomnę, że mamy problem i z nielegalną imigracją w Polsce, która, która to imigracja pojawia się poprzez imigrantów, które, którzy do nas przenikają z granicy wschodniej, z Białorusi, ale również mamy, mamy problem z masową legalną imigracją, którą zapewnił Polsce rząd Prawa i Sprawiedliwości i zapewnia również rząd pana premiera Donalda Tuska. My od ośmiu lat jesteśmy rekordzistami, szanowni Państwo, tej masowej, legalnej, podkreślam, legalnej imigracji. I dosyć tego, dosyć tego, żeby polskie rządy zapraszały imigrantów, podczas gdy narracyjnie każdy ostatni polski rząd na, na przestrzeni ostatnich piętnastu lat mówił, że jest przeciwko imigracji. Mówił, że jest przeciwko imigracji, podczas gdy jesteśmy rekordzistami Europy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polska przyjęła trzydzieści tysięcy imigrantów, legalnych imigrantów, spośród których to zaledwie trzysta dwadzieścia do trzystu pięćdziesięciu tysięcy to byli obywatele e, Ukrainy i Białorusi. Pozostała, pozostałe te kilka setek, kilka setek tysięcy imigrantów to byli obywatele, obywatele wszystkich innych krajów. Tak tworzy się masowa legalna imigracja w Polsce i my dzisiaj mówimy jako, jako ludzie zatroskani o los nie tylko swój, swoich dzieci, ale całej społeczności Ostrołęki, ale również całej, całej Polski. Mówimy dosyć centrów integracji europejskiej. Żadne te centrum nie powinno pojawić się w Polsce. Jako Konfederacja zrobimy wszystko, żeby te centrum, centrum nie pojawiło się tutaj na ziemi siedlecko-ostrołęckiej. Jesteśmy zbulwersowani. Ja jako poseł Rzeczypospolitej Polskiej bardzo dziękuję działaczom Konfederacji Ostrołęka za to, że zainicjowali dwie petycje. Jestem zdruzgotany, jestem oczywiście wdzięczny działaczom Konfederacji, ale jednocześnie zdruzgotany tym, że, że pan prezydent miasta Ostrołęki, Rada Miasta, pan przewodniczący Rady Miasta Ostrołęki byli głusi na te, na te apele. Petycje działaczy Konfederacji zostały zepchnięte na margines, bym powiedział obśmiane. Nasze, nasze obywatelskie działanie zostało obśmiane i my domagamy się pana, od pana prezydenta, żeby podjął nie, nie tyle jakiekolwiek działania, my domagamy się od pana prezydenta Rady Miasta, przewodniczącego Rady Miasta, skuteczne działania, niepozorowane działania, szanowni państwo. My oczekujemy, jak trzeba, żeby spędzał połowę swojego czasu w Ostrołęce, a połowę lobował za tym, żeby te Centrum Integracji nie powstawało. Wiemy, że nie wszystkie działania, nie, nie wiemy, że nie wszystkie decyzje będą zależały od pana prezydenta, ale my oczekujemy wyraźnych sygnałów, że pan prezydent razem z mieszkańcami przyłącza się do apelu mieszkańców i nie chce tych centrów integracji cudzoziemców. Panie prezydencie, Rady Miasta Ostrołęka, czekamy na wasze działania.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu Kamila Piórkowskiego.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Kamil Piórkowski, jestem przewodniczącym partii Nowa Nadzieja Sławomira Mentzena w okręgu siedlecko-ostrołęckim. Niezmiernie miło jest mi dzisiaj u Państwa gościć. Staję dziś przed Wami, aby wyrazić swój stanowczy sprzeciw wobec planowanej budowy Centrum Integracji Cudzoziemców w Ostrołęce. To nie tylko kwestia lokalnych interesów, ale fundamentalnych wartości, których musimy bronić w naszej wspólnocie. Społeczeństwo w Ostrołęce w dużej mierze jest to jednolita grupa ludzi, która przez pokolenia tworzy i pielęgnuje tradycje, wartości oraz sposób życia, które są bliskie sercu każdemu z nas. Wydaje się, że nie możemy pozwolić na to, aby te fundamenty zostały podważone przez decyzje, które mogą wpłynąć na naszą codzienność w sposób nieodwracalny. Przede wszystkim musimy zadać sobie pytanie, dlaczego Ostrołęka? Miasto, które zmaga się z wyzwaniami związanymi z rozwojem, zatrudnieniem czy infrastrukturą, nie powinno stać się miejscem, gdzie przeznaczone są ogromne środki na projekty, które nie zostały wystarczająco przemyślane i w ogóle nie spełniają potrzeb lokalnej społeczności.
Centrum Integracji Cudzoziemców w Ostrołęce, podobnie jak wszystkie inne tego typu placówki w Polsce, nie będą służyć rzeczywistej integracji, lecz jedynie przyczynią się do wzrostu społecznych napięć yy, kulturowych, a także przestępczości. Ten eksperyment społeczny był już wielokrotnie przeprowadzony we wszystkich krajach y, Europy Zachodniej, począwszy od Szwecji, przez Niemcy, kraje Beneluxu, Francję, a także Wyspy Brytyjskie. I wszędzie doprowadził tego samego efektu. Ogromny wzrost przestępczości, gwałtów, morderstw, a nawet zamachów bombowych. Dla przykładu, proszę Państwa, chciałbym dać taki przykład w Szwecji. Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, proszę sobie wyobrazić, że było tam sto czterdzieści dziewięć zamachów bombowych. To tak jakby w Polsce co drugi dzień wybuchała nam się tutaj bomba. Dzisiaj wybucha w Ostrołęce, za dwa dni w Sielcach, za cztery dni w Makowie. Czy takiej Polski chcemy? Moim zdaniem zdecydowanie nie. Nie lepiej sytuacja wygląda we Francji. Tam każdego dnia, każdego dnia podkreślam, jest średnio trzy morderstwa dziennie. Jeszcze gorzej wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo kobiet. Każdego roku, są to dane, przepraszam, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, było ponad sto dwadzieścia tysięcy gwałtów na francuskich kobietach. To jest tak, jakby każdego dnia trzysta trzydzieści kobiet zostało zgwałconych. trzysta trzydzieści Francuzek jest zgwałconych każdego dnia przez nieodpowiedzialną politykę imigracyjną tego państwa i Unii Europejskiej. Pragmatyczni Niemcy. Yy, nawet Niemcy, którzy, przypomnę, ustami Angeli Merkel zaprosili tych wszystkich ludzi do nas, do Europy, do Polski, do Niemiec, dzisiaj już są o wiele mądrzejsi. I dzisiaj w tym momencie, w którym my budujemy czterdzieści jeden centrów integracji cudzoziemców, oni budują centrum deportacji imigrantów, planują budowę centrum deportacji imigrantów i to wyobraźcie sobie Państwo na granicy z Polską. Czy to jest przypadek? Nie sądzę. W mojej ocenie ci ludzie, którzy będą tam deportowani, będą trafiać dokładnie do naszych centrum integracji cudzoziemców, po to, żebyśmy my to ponieśli koszt, a nie Niemcy i ich gospodarka. Przypadek? Nie sądzę. Co więcej, żyjemy w kraju, który na rozwój nowoczesnych technologii, gdzie na całym świecie wydaje się setki miliardów dolarów na najnowocześniejsze inwestycje związane z sztuczną inteligencją, nasz rząd Donalda Tuska, proszę Państwa, wydaje astronomiczną kwotę dwadzieścia milionów złotych. To jest śmieszne, w tym samym czasie ten sam rząd na, na pierwszy tylko plan tej budowy Centrum Integracji Cudzoziemców w Polsce przeznacza kwotę ponad czterystu milionów złotych. Dlatego, proszę Państwa, my tu stajemy dzisiaj z apelem, my wszyscy, do rządu Donalda Tuska i wzywamy Donalda Tuska, aby kompletnie zaniechał e, pomysłów, e, przestał realizację pomysłów Centrum Integracji Cudzoziemców w Polsce i przeznaczył całą tą kwotę na, na sztuczną inteligencję, na rozwój nowoczesnych technologii, bo to jest to, czego Polska potrzebuje. Polska potrzebuje rozwoju państwa, technologii, nowoczesnych inwestycji, a nie nielegalnych imigrantów, wzrostu przestępczości i gwałtów.
I tutaj też chciałbym do Państwa taki krótki apel wystosować. E, proszę pamiętać, że te wszystkie e, nasze wybory, te nawet najmniejsze wybory, szczególnie te przy urnach wyborczych, są najważniejsze. Nie możemy tutaj pozwolić na to, aby Donald Tusk domknął układ podczas wyborów prezydenckich i musimy zrobić wszystko, aby to właśnie kandydat Konfederacji, Sławomir Mentzen, wygrał te najbliższe wybory i nie pozwolił na budowę i na dalszy wzrost imigracji w Polsce. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. I zapraszam kolegę Radosława Kaczmarczyka.
Dzień dobry. Szanowni mieszkańcy Ostrołęki, rodacy, stoimy dziś na ziemi przodków, którzy bronili tej ziemi przed najazdami, którzy krwią i potem pisali historię Polski. Kurpie, ludzie lasów, ludzie twardzi jak dęby, niezłomni jak nasze granice. A teraz władza w Warszawie chce nam narzucić centrum dla obcych, dla nielegalnych przybyszów, którzy nie znają naszego języka, naszej tradycji i naszych wartości. Ja stoję dzisiaj przed wami jako mąż, ojciec, sąsiad i człowiek, któremu serce krwawi na widok tego, co robią z naszą kochaną ojczyzną. Nie damy się zastraszyć frazesami o tolerancji, gdy chodzi o bezpieczeństwo naszych kobiet i dzieci. Słyszymy o przemocy, chaosie i upadku miast Zachodu. Nie chcemy, by Ostrołęka stała się kolejnym Berlinem, Paryżem czy Sztokholmem, gdzie kobiety boją się wyjść wieczorem na ulicę. Ile jeszcze? Ile jeszcze razy mamy milczeć? Gdy nasze bezpieczeństwo jest wystawione na próbę? Gdy nasze kobiety i dzieci mają czuć strach we własnych domach? Gdy obce wzorce niszczą to, co przez pokolenia budowali nasi przodkowie? To kolejny akt zdrady elit, które chcą narzucić nam obcy porządek. To nie jest pomoc humanitarna, to jest przemyt imigracyjny sterowany przez tych, którzy gardzą zwykłymi Polakami. My nie zgadzamy się na eksperymenty socjalne za nasze pieniądze. Nie zgadzamy się, by Ostrołęka stała się kolejnym przyczółkiem chaosu. Nie dajmy się otumanić, Ostrołęko. To nie jest centrum integracji. To jest koń trojański, który rozsadzi naszą wspólnotę od środka. Ostrołęko, Kurpie, to nasza ziemia, nasza krew, nasz honor. Stańmy razem, brońmy naszych domów, podpiszmy petycję. Niech Warszawa usłyszy, że Polska należy do Polaków, a Ostrołęka i Kurpie do jej mieszkańców. Dziękuję.
Szanowni Państwo, i dlatego, dlatego dzisiaj mówimy sprawdzam, jako działacze Konfederacji, powołujemy, Szanowni Państwo, petycję Stop Imigrantom w Ostrołęce. Zwracam się nie tylko do mieszkańców Ostrołęki, ale zwracam się również do wszystkich mieszkańców, mieszkańców Kurpi, mieszkańców powiatu ostrołęckiego, którzy za centrum swojego życia wybrali właśnie Ostrołękę. Do Was wszystkich się zwracam. Wejdźcie na stronę stop imigrantom w Ostrołęce kropka p l, podpiszcie tą petycję. Ta petycja trafi do prezydenta miasta Ostrołęki, trafi do, do Rady Miasta Ostrołęki oraz również trafi do pana Struzika, czyli marszałka województwa mazowieckiego. Również działacze Konfederacji będą obecni na ulicach, będziemy zbierali podpisy również, będziemy podchodzili do Was. Zwracam się, tak jak mówię, nie tylko do wyborców Konfederacji, do wszystkich ludzi, którzy mają serce po prawej stronie, którym droga jest, droga jest bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo i dbanie o to, żeby nie obudzić się tak jak we wcześniejszym, wcześniej powiedziałem, obudzić się z ręką w nocniku. Zadbajmy o bezpieczeństwo dzisiaj, zmuśmy władze samorządowe do tego, żeby te centrum nigdy nie powstało w Ostrołęce.